Jak pan ocenia y, współpracę bydgoskich parlamentarzystów w minionej kadencji?
Myślę, że każdy z nas próbował działać na określonym swoim odcinku i tego efekty było widać. Natomiast myślę, że jest do poprawienia sytuacja współpracy, bo zdarzało się, że
Czy mi się wydaje, że w ogóle jej nie było tak naprawdę, ponad podziałami, jak spojrzymy.
Ta współpraca była, spotykaliśmy się, rozmawialiśmy się, ale nie zawsze udało się uzgodnić wspólne stanowisko. Tak na przykład było w sprawie szpitali bydgoskich, gdzie, gdzie ja głosowałem za tym, żeby nie łączyć bydgoskich szpitali, a, a były głosy w Sejmie, żeby jednak rzeczywiście to połączyć. Również w pewnych innych kwestiach e, różniliśmy się zdaniami, ale to jest normalne. W moim przekonaniu każdy parlamentarzysta musi działać zgodnie z linią swojej partii, ale przede wszystkim zgodnie z własnym sumieniem i przekonaniem. I akurat Senat potwierdza to, że tutaj własne przekonanie i własne zdanie jest rzeczą najważniejszą. Chciałbym tej zasadzie hołdować.
Jeszcze pamiętam wcześniejsze kadencje, był chociażby zespół parlamentarny, próbowano jakichś działań ponad podziałami. To już było. To zapytam teraz, czy widzi, jak pan widzi kolejną kadencję? Czy jest szansa, żeby cokolwiek zmienić?
Rzeczywiście istniał, istniał klub parlamentarny czy zespół parlamentarny ziemi bydgoskiej. Przyznam się, że byłem jednym z inicjatorów powstania tego klubu. No niestety w którymś momencie on już zaczął mieć orientację jednej określonej partii i stąd moja przynajmniej aktywność w tym klubie bardzo mocno się zmniejszyła. Ale istnienie takiego klubu jest potrzebne i ono służy Bydgoszczy i regionowi bydgoskiemu. Dlatego chętnie jeszcze raz podejmę taką inicjatywę stworzenia takiego zespołu, który byłby rzeczywistym reprezentantem parlamentarnym naszego środowiska, środowiska ziemi bydgoskiej.
Oponenci polityczni, chociażby minister Schreiber, ale też no, w Gazecie Wyborczej się ukazała taka publikacja. Przedstawiany jest pan jako senator z balkonu, że właściwie pan się tylko zajmuje organizacją koncertów.
<laughs> Wiadomo, że akurat to jest ten obszar, gdzie nasi przeciwnicy polityczni nie istnieją wcale, nie działają. Myślę, że w ogóle tego nie rozumieją. Stąd takie zaskoczenie. Ale kultura jest rzeczą absolutnie ważną, istotną i jest elementem nieodłącznym każdego społeczeństwa, każdego państwa. Jeżeli mi się udało coś w tym zakresie zrobić, to jestem z tego bardzo zadowolony.
Natomiast nasze różnice polegają na czymś innym. Generalnie to nie zgadzamy się zupełnie co do oglądu naszej polskiej gospodarki. Ja uważam, że gospodarka polska idzie w złym kierunku, że tak naprawdę jest coraz gorzej i to, co często PiS zgłasza jako sukces, tak naprawdę jest porażką. Między innymi PiS chwali się tym, że mamy duży napływ obcego kapitału. W napływie obcego kapitału nie ma nic złego. Jeżeli ten kapitał sprowadza się do budowy nowych zakładów, bo wiadomo, że nikt nigdy zakładu nie zabierze, nie wywiezie za Odrę. Jeżeli to sprowadza się do nowych maszyn, rozwiązań technologicznych, to też jest optymistyczne. Natomiast jeżeli obcy kapitał sprowadza się do wykupywania polskich firm, to trudno się cieszyć z takiego napływu obcego kapitału.
Ma pan na myśli prywatyzację Lotosu?
Nie tylko. Myślę również o wielu prywatnych firmach, które nagle przeszły w ręce niepolskie. Chciałbym zwrócić uwagę, że wiele zakładów, na przykład mięsnych, z polskim nazwiskiem już nie są polskie. Sam mogę powiedzieć, że w Tucholi istniały cztery firmy zajmujące się branżą czekoladową. Z tych czterech firm trzy już są niepolskie. To jest zły kierunek. To nie jest tak, że pieniądze zachodnie rozwiążą wszystko. Pamiętajmy, że te firmy podatki płacą u siebie, a nie w Polsce.
A jeszcze wracając do tego poprzedniego pytania, to czym się pan zajmował w ostatniej kadencji w Senacie?
Sprawami gospodarczymi przede wszystkim, z tym, że no na tyle, na ile opozycja może się tymi sprawami zajmować. To znaczy zgłaszaliśmy poprawki, zgłaszaliśmy projekty ustaw, tylko że Sejm je odrzucał. W związku z tym jakby efekt tej pracy jest niewielki. Ale również sprawami kultury, zwłaszcza dotyczących Bydgoszczy. Przypominam, że składałem poprawki do budżetu państwa na ważne, kluczowe inwestycje kultury i inwestycje drogowe i Senat te moje poprawki przyjmował, czyli koledzy rozumieli te potrzeby. No niestety Sejm później odrzucał.
Ma pan hasło senator dialogu i chciałem też zapytać o ten dialog, który jest tak naprawdę w tej kampanii trudny. Dam przykład wczorajszej sesji Rady Miasta, było o Krajowym Programie Odbudowy. Był, radni przyjęli głosami Koalicji Obywatelskiej i Lewicy apel do rządu, żeby te środki odblokować, ale słyszeliśmy też głosy, że tak naprawdę to zablokowała Platforma w Brukseli te środki.
Przerzucanie się tym, kto jest winien, będzie zawsze. Z tym musimy jakoś pogodzić.
Ale jak tutaj dyskutować, bo jak mamy tak naprawdę, każda strona ma swoją narrację, się jej trzyma.
Zgadza się, że ten dialog nie jest łatwy, ale my nie mamy alternatywy.
Nie mamy innego rozwiązania niż to, żeby na spokojnie, może po kampanii wyborczej, bo w kampanii wyborczej raczej stanowiska się usztywniają, żeby dojść do porozumienia. Polski się nie da podzielić i byłoby to absolutnie bez sensu. Dialog jest konieczny. Osoby, które to rozumieją i do tego będą przekonywały, są bardzo potrzebne.
Właśnie, ale jest, uważam, że może być ciężko w momencie, gdy mamy tak mocno spolaryzowaną scenę polityczną, gdzie tak naprawdę już mamy, nie ma sporu wewnątrz jakiegoś tematu, tylko już mamy dwie mocno od siebie się różniące narracje. Powiem wprost, nawet sto osiemdziesiąt stopni.
To rozumiem i podzielam ten pogląd, z tym, że pamiętajmy, że dialog to jest nie tylko między politykami. Dialog powinien być społeczny, między środowiskami społecznymi, między organizacjami, między osobami, które chcą być aktywne, ale również między zwykłymi obywatelami. My mamy w tej chwili społeczeństwo bardzo podzielone i do tego dialogu społecznego bardzo zachęcam. Będą politycy zapewne, z którymi się rozmawiać nie da.
Przejdźmy może do nowej kadencji. Ja już jeden temat na konferencji prasowej zasugerowałem. Czy może warto spróbować, jeżeli nie będzie większości w Sejmie, zacząć od Senatu temat metropolii Bydgoszcz. Z tego co wiem, w ratuszu jest napisany gotowy projekt.
Tak, do tego są potrzebne rozwiązania ustawowe. Powstała już w Polsce jedna metropolia, w związku z tym mamy dobry przykład. Myślę, że w tym kierunku należy iść. Warto z Krakowem, z samorządami, z samorządowcami z Krakowa rozmawiać i warto tą ścieżką podążać. Metropolie to jest przyszłość Europy i, i tutaj nie da się nic odkręcić. Tą drogą musimy pójść.
Jak, jakie jeszcze ma Pan plany na najbliższą kadencję?
Przede wszystkim reprezentować moich wyborców. I tak jak będą się pojawiały problemy i to, co oni będą uważali, będę chciał przedstawiać. Z własnego punktu widzenia to są rzeczy, o których będą najbliższe konferencje. To jest próba ratowania środowiska w Zachemie, to jest próba pomocy osobom niepełnosprawnym, to jest wsparcie kultury bydgoskiej i to jest przede wszystkim wsparcie dla polskiej gospodarki, bo to jest sprawa kluczowa dla naszego społeczeństwa.
Dziękuję za rozmowę.